Wiele osób niezwiązanych z rolnictwem, czy też po prostu podglądających to, co pokazujemy w internecie, bardzo często mówi: a, bo wy to jak uprawiacie na polach, to tego nie jecie, a dla siebie macie gdzieś tam jeden hektarek, jakiś mały kącik, jednego tuczniczka chowacie, utrzymujecie zupełnie inaczej, bez antybiotyków, pierdołów i tak dalej, i tak dalej. No prawda jest zgoła inna. W naszym przypadku Agnieszka po prostu uwielbia wszelkiego rodzaju chabazie kwitnące, czy to są kwiatki, sratki, rabatki, pomidorki, ogórki i inne pierdoły. Po prostu uwielbia grzebać w ziemi, sadzić. No ma takiego po prostu bzika i tyle. Po drugie, ma też satysfakcję z tego, że ta jej praca, jak widzicie na szczęście, pomimo suszy, ale to jest naprawdę ciężka robota, bo podlanie tego wszystkiego chabajstwa, tego plus koło domów, kwiatów i innych pierdół, to jest godzina chodzenia z konewką jedną czy drugą i żeby to wyglądało tak jak teraz, to trzeba się naprawdę mega napracować. I ma po prostu satysfakcję z tego, że urosło to u niej na ogródku, że dzieci mogą sobie przyjść, wziąć truskawkę, malinę, jeżynę, kuźwa, co tam jeszcze są, porzeczki, najróżniejsze rzeczy, pomidory, czy tu są gruntowe, czy tu szklarniowe, ogórki, które już też u nas rosną. Gdzie te ogórki? Pozbierała, ale są ogórki, proszę bardzo. Kurde, telefon spadł, ale nic nie szkodzi. Są i ogórki. Gdzie ten ogórek? O, jest ogóreczek. E, kurde, muszę powiększyć. O! I to nie jest tak, że, że my po prostu u siebie robimy, bo brudne. Bo to, co produkujemy na polach, jest nie do zjedzenia, czy też nasze świnie są nie do zjedzenia, bo to też jest bzdura. Niejednokrotnie też pokazywałem wam, że jak robimy sobie wyroby z naszych świniaków, jemy grochówkę z grochu, który u nas rośnie na polu, e, i chcieliśmy też kupić maszynę do tłoczenia oleju, ale dobra, nie o tym ja teraz. I teraz pokażę wam, bo, bo, bo wiele jest takich osób, które ma na swoim balkoniku, na swojej działeczce, nie wiem, przed domem kilka kwiatków i chodzi przy tym kilka miesięcy, podlewa, dba o to i w pewnym momencie przylatuje takie diabelstwo, które nazywa się mszyca, która oblezie wam całe te rośliny. I co z tego, że wychodzicie, pielęgnujecie, nie stosujecie żadnych nawozów, bo to jest świństwo, bo to jest najgorsze, co może być, blefuj i tyle. Jak przylezie takie tałatajstwo i wam opierdzieli całe drzewko. Drzewko zdechnie i z tego waszego chodzenia będą nici.
Dlatego też, kiedy jeszcze można, kto ma pojęcie, potrafi czytać etykiety, to zastosuje odpowiedni preparat, którego okres karencji będzie na tyle bezpieczny, że zanim te jabłuszka dojrzeją, będzie można je normalnie zjeść. To samo tyczy się pomidorów. Tu nie ma tego problemu, natomiast pomidory te gruntowe też zostały zaatakowane, co prawda wcześniej, ale jednak przez mszyce. To samo tyczy się buraczków. To samo było z buraczkami. Widać zresztą po liściach też. Mszyca siedziała bydle pod liściami i wżerała. I teraz co z tego, że my sobie chodzimy, bawimy się i tak dalej? Czy nie bolałoby was serce, jak te wasze chabaśki, które są uprawiane na balkonikach, widzielibyście codziennie, jak są, robią się coraz gorsze i gorsze i gorsze i gorsze i nic z nich nie jest? Wiem, kwiatów się nie żre, tulipanów, róży, chociaż z róży można zrobić herbatę i innych rzeczy. Powiecie, no ale ty to jesz. No jak nie ochronię, to nie zjem. To nie jest też tak, że w ogóle nic tu Agnieszka nie daje. Bawiła się z takimi lepami, no nie pomaga to do końca. Ma tu jakieś tam inne pierdoły, ja jej daję aminokwasy te z agrosorbu. Tu z zeszłego roku zostały też jakiś tam stymulator wzrostu, e, wapniem jakiś tam jak trzeba, to pomidory chyba przede wszystkim, bo tam ona się tym zajmuje, mówi tylko co ja jej ewentualnie dam, albo kupię, albo sobie sama kupi. Co trzeba, to zrobi. Jak trzeba było trochę nawozu, dałem jej nawozu. Jak trzeba było, zbieraliśmy kupy od koni, podkładaliśmy tutaj. Wszystko, co ma być, jest dane, bez względu na to, czy to jest wprowadzane z nawozem sztucznym, czy z nawozem naturalnym. Nie wszystko uda się z tymi nawozami naturalnymi, czy z tymi produktami, które mamy naturalne, tak wprowadzić, żeby było wszystko dobrze, dlatego też trzeba się posiłkować takimi rzeczami z baniek, ale jak to jest wszystko robione z głową, tak samo jak jest robione na polach, to nie ma absolutnie żadnych konsekwencji negatywnych. Jest tylko jedna zasada. Robimy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy musimy, albo w-, kiedy wiemy, że są jakieś tam, nie wiem, naloty, pojawy infekcji i tak dalej, i tak dalej, a nie kiedy mamy fanaberię. To samo tyczy się naszych upraw, które robimy na wielkich powierzchniach, wielkich obszarach. Tam przecież też nikt dla przyjemności nie jeździ, nie wydaje pieniędzy, tylko po to, żeby się przejechać. To czy to jest kwiatek, buraczek, ogórek, pomidorek, pszenica czy rzepak, zasada jest taka sama. Czy to, czy tamto, czy te nasze świnie, my też to sami będziemy jedli, spożywali. Dlatego trochę śmieszy mnie takie komentarze, ale też mam takie nieraz wrażenie, że nie wiem, ludzie to myślą, że my naprawdę jesteśmy jakimiś barbarzyńcami, że, że tam gdzieś ładujemy Tak jakby się dało kupić plony. Nie da się kupić plony, bo zastosuję zamiast stu pięćdziesięciu kilogramów azotu dwieście pięćdziesiąt i zamiast siedmiu ton zbiorę dziesięć. Nie działa to w ten sposób. Ten rok dobitnie to pokazuje, że jak jest sucho, to możesz tam pięćset kilo azotu wysypać w czystym składniku i zamiast być wysoki plon, to spalisz kompletnie te uprawy. Dlatego umiar i zdrowy rozsądek to jest tym, czym się kierujemy. Tak i wspomnę kolejny raz, żeby to gdzieś tam doszło, bo, bo, bo ciężko z tym jest, naprawdę ciężko z tym jest. Jest ide- identyczna zasada do tej, którą stosujemy w tym zwykłym ogródku. Jak nie ma potrzeby, nic się nie robi, ale jak jest potrzeba, to trzeba to zrobić, bo przecież nie będziemy tu przychodzić codziennie, podlewać z tą pieprzoną konewką, oblewać się przy okazji, a jednocześnie patrzeć, jak mszyca wszystko wpieprza. No przecież tak po prostu się nie robi. Nikt też w supermarketach czy, czy w jakichś innych sklepach nie chodzi i nie kupuje jabłek, które są zgnite, są, mają jakieś, nie wiem, przebarwienia, jakieś parchy, które są robaczywe, czy śliwek robaczywych. Jakoś nikt tego nie chce jeść. Dlaczego? Dlaczego nikt tego nie chce jeść? Jeżeli jest jabłko robaczywe, czy śliwka robaczywa, to chyba znaczy, że nie była pryskana, więc no samo zdrowie. A że trochę białka jest w środku, tak robaki mamy wpieprzać, no to dlaczego nie? Żeby życie miało smaczek, raz robaczek, raz jajeczko z robaczka, no. No i to tyle, tak. Może się trochę zagotowałem, ale to chyba nie o to chodzi, że się zagotowałem, po prostu to naprawdę kosztuje mnóstwo pracy. To kosztuje mnóstwo pracy przede wszystkim Agnieszki. Ja tutaj jej tylko sporadycznie pomagam. Ona woli powiedzieć mi, ty zostań z dziećmi, przeczytaj im bajkę, ja idę do ogródka. Ona po prostu to uwielbia. I też by ją serce bolało, jak ja mi powiedział, nie, no tu Agnieszko, nie, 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 no co ty, nie pryskamy, nie, bo to dla nas, wiesz, no, to, to dla dzieci, to nie. Nic by nie było. Nic by nie było, po prostu nie byłoby nic. Mszyca wykończyłaby wszystko w jasną cholerę. Tu by kompletnie nie było nic z tych upraw, na których ona wystąpiła. Zobaczcie, jaka jabłonka. Małe drzewko, co prawda, ale mimo wszystko, ile jest większa od tych e, wszystkich warzyw. A jak ona silnie reaguje, jak zwija liście. To by było po niej. Gdybyśmy tu nic nie zrobili, ale jak nie byłoby po niej, to by odrzuciła większość, jak nie wszystkie owoce i guzik by z tego jabłuszka było. O które dbamy przecież. No dbamy, bo to jest dla nas. No, także dzisiaj taka mała, mała dygresja. E, naprawdę kosztuje to, to przede wszystkim kosztuje ogrom pracy, bo ja tam sobie wsiądę w ciągnik i oblecę. Tu kosztuje to ogrom pracy. Ale zasada, powtórzę, zasada podejścia do tych upraw i do tamtych upraw jest identyczna.
I tymże oto przemiłym akcentem pokażę Wam jeszcze raz, jak to pięknie wygląda. Groszek, cebulki, pomidorki, pierdołki, truskaweczki, buraczki, tu róże, które Agnieszka próbuje odratować od mojego ojczulka. Ojczulek je wykopał, Agnieszka mówi, daj tato, ja je wsadzę, zobaczę, może coś będzie. I łazi, podlewa, pierdzieli się z tym. Już któryś tam dzień z rzędu dodaje jakieś tam pierdoły, bo kupiła coś tam, żeby te róż, róże ruszyły. No nie mają chęci życia, ale dziewczyna chodzi, próbuje, no mogłaby wypierdzielić te, te krzaki gdzieś tam na spalenie czy na gnój. Nie, wzięła, bo ona chce spróbować. Także naprawdę to jest to, to jest ogrom, ogrom pracy, ale też nie jest to ekologia. Jest to zdrowe, jest to, będzie to smaczne, jest to smaczne, tu już jemy przecież i owoce, i ogórki, jest to smaczne, ale jest robione po prostu z głową, zgodnie ze sztuką, tak jak być powinno. Nie boimy się absolutnie wykonać potrzebnego zabiegu. Zabieg jest wykonany zawsze tak, jak trzeba, wtedy, kiedy trzeba i wtedy mamy gwarancję, że nic złego nam czy naszym dzieciom się nie stanie. I to tyle. Trzymajcie się, cześć.